W tym odcinku przetestujemy sobie lody waniliowe z firmy Grycan. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie firmę, jest to Grycan. Informacje, że są to lody od pokoleń. Informacja o smaku, jest to waniliowy. Pojemność jest to pół litra. Historyjkę tych lodów. Kod kreskowy. Skład produktu. Wartość odżywczą. I datę końca świata. Więc teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. Tutaj widać jest coś takiego. Się to trzeba oderwać. I tutaj mam klapki i możemy otworzyć. Po otworzeniu ukazują nam się lody waniliowe. Możemy teraz przechodzić do przetestowania ich. Powiem tak, czuć, że te lody są z wyższej półki. Smak wanilii jest naprawdę wyśmienicie odwzorowany. Tutaj macie cena, jest to 11,99. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że mają naturalny waniliowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że są za drogie. Więc teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 8 na 10, ponieważ jest naprawdę smaczny. I na dzisiaj to koniec i pa pa!